Włącz i zostań z nami.
Szczęść Boże, witamy w Katedrze Wrocławskiej.
Merci bien. Je voudrais remercier l'Église polonaise qui m'a invité de venir ici
Dziękuję Wam, kochani, najserdeczniej. Bardzo chciałbym podziękować Kościołowi Polskiemu, który mnie zaprosił, abym tu się znalazł.
et toutes ces institutions,
Dziękuję też wszystkim instytucjom,
notamment l'Église en détresse et Caritas,
szczególnie pomocy Kościołowi w Potrzebie i Caritasowi,
aussi les médias,
a także wszystkim mediom,
particulièrement la radio euh, Famille,
a szczególnie Radiu Rodzina,
euh, qui, a, euh, qui nous a aidés à, à propager l'idée de, d'aider l'Église syrienne,
które pomogło nam zapoznać się z akcją pomocową dla Kościoła, Kościoła w Syrii,
euh, notamment le, la reconstruction et la restauration de l'hôpital de Saint-Louis,
a szczególnie odbudowie i wyposażeniu Kościoła Świętego Ludwika w Aleppo.
aussi le parrainage des familles entre familles françaises et polonaises.
A także dziękuję za pomysł Rodzina Rodzinie, adopcji jednej rodzi- przez parafię jednej rodziny rodzin syryjskich.
Et on voit que c'est l'Esprit Saint qui guide l'Église polonaise,
Widać, że to widać pracę Ducha Świętego w Kościele Polskim.
comme l'a guidé à travers le, le Saint Pape Jean-Paul deux.
Tak jak ten Kościół był prowadzony w czasach świętego papieża Jana Pawła drugiego.
Alors, euh, nous vous portons toujours dans nos cœurs et dans nos prières.
Zawsze nosimy na was w naszych sercach i w naszej modlitwie.
Je suis l'évêque de Latakia, Monseigneur Antoine Chbeir.
Jestem arcybiskupem miejscow- y, diecezji Latakia.
Et merci et au revoir.
Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli można jeszcze w imieniu Radia Rodzina chcieliśmy księdzu arcybiskupowi podziękować za piękne dzisiejsze Słowo Boże
Au nom de la Radio Famille, nous voudrions vous remercier vraiment pour une très très belle méditation sur la parole de Dieu.
i życzymy dużo sił, dużo błogosławieństwa i dużo natchnienia Ducha Świętego w duszpasterskiej pracy księdza arcybiskupa i wszystkich wiernych w Syrii i tam, gdzie ksiądz arcybiskup czyni kapłańską posługę.
Et nous vous souhaitons beaucoup de force, beaucoup d'inspiration de Saint-Esprit, beaucoup de paix dans votre cœur, partout où votre Excellence euh, sert l'Église en Syrie.
Nous comptons euh, sur vous pour, euh, pour nous aider à, à, à construire des écoles en Syrie,
Bardzo liczymy na Was, jeśli chodzi o następne projekty, zwłaszcza budowa szkół chrześcijańskich w Syrii.
des écoles privées chrétiennes,
Zwłaszcza Kościół, zwłaszcza szkół chrześcijańskich prywatnych,
euh, pour donner des cours en langue étrangère,
aby dzieci i młodzież mogli uczyć się języków obcych.
pour enseigner les langues étrangères, pour, pour, pour que les jeunes Syriens euh, puissent avoir accès à la culture occidentale.
To jest konieczne, aby młodzi Syryjczycy mogli mieć dostęp do kultury chrześcijańskiej Zachodu.
Et ça laisse les empreintes chrétiennes sur nos étudiants qui sont tous les Syriens, que ce soit chrétiens ou musulmans,
Takie wykształcenie na pewno pozostawia swoje ślady tak na dzieciach, które będą uczniami tych szkół, czy to będą chrześcijanie, czy muzułmanie.
et peut diminuer le terrorisme.
I na pewno to może uchronić ich przed terroryzmem.
Chez nous, il y a un proverbe qui dit
Jest u nas przysłowie, które mówi,
« Qui ouvre une école ferme une prison ».
kto otwiera szkołę, poten- za- zamyka potencjalne więzienie.
Merci.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Szczęść Boże.
Merci pour la rencontre d'aujourd'hui. Que Dieu vous récompense et qui vous protège.
God bless you.
Szczęść Boże. Bardzo dziękujemy.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.